Dzień dobry, jesteśmy w Zespole Szkół w Bielczy. Przywitajcie się, pomachamy.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Będziemy układać piramidę żywienia. Oskar, przeczytaj, co, jakich produktów trzeba jeść najwięcej. Przeczytaj tutaj tak, z tego pasku papieru, przeczytaj, co my musimy...
Ten, ten pierwszy?
Tak, co tam pisze, przeczytaj tutaj do kamery. A nie, nie, weź ten wycie, ucięty pasek.
Bielc nie
Na samym dole, ucięty pasek, gdzie pisze owoce i warzywa. I przeczytaj tu.
Owoce i warzywa. Ogólnie rekomenduje się spożycie cztery minus pięć posiłków w regularnych odstępach czasu. Jak łatwo zauważyć, podstawą diety są warzywa i owoce. W praktyce powinny one stanowić aż połowę tego, co jemy. Istotne są też proporcje, bo trzy przecinek cztery powinni stanowić warzywa, mniej zaś, zaś owoce.
Super, czyli wiemy, że najwięcej trzeba jeść owoców i warzyw. Każdy, kto ma na swojej kartce owoce i warzywa, układamy tutaj w rzędzie podstawę piramidy. Każdy przychodzi i układa w rzędzie.
A pani będzie, a pani będzie kamerą pokazywała, yy, jak my wszyscy to robimy? No właśnie.
Tak, wszyscy podchodzą i układamy. Wiktoria już zaczęła.
Słodycze? Ja też.
Wiktoria już zaczęła, wszyscy podchodzą i układa, układają podstawę piramidy, czyli kto ma owoce i warzywa, układa.
A tam się boróweczki. A ja A proszę panią, do czego to ma być?
Nie lubię. No sam słodycze.
Czy to mogę do, no, normalnie odłożyć?
No to są raczej wędliny, to jak dasz, jak będą wędliny, dobrze?
A ja mam nawet pasztetówkę.
Macie.
Dobrze. Kto ułożył, wracamy na swoje miejsce.
Patrzcie, jakie mam pasztetówkę. Jakiego mam.
To nie jest super.
Dobrze.
Nie dość, że mam tę siękę, to jeszcze mam no! Proszę panią, my mamy takie.
Proszę pani.
No bardzo dużo mamy owoców i warzyw, super. No to może Marcel przeczyta nam, co jest, co jest następne, co jest następne w piramidzie.
Produkty zbożowe?
Tak, przeczytaj.
Produkty zbożowe na wyższym szczeblu znajduje się produkty zbożowe.
Rozłożyć? Nie.
To istotne, rekomenduje się spożycie produktów, produktów pełnoziarnistych, bo to one są zdrowszym wariantem.
A mleko?
Super. Szuk- Szukamy, kto ma w swoich produktach y, jakieś spo, y, produkty zbożowe. Na przykład ryż, kaszę, mąkę, bułeczki.
Ja mam. A ja mam swojska chata. Ja mam pierogi. Mam!
No to układamy. Układamy. Następna warstwa.
Układaj, Igor.
Czyli powyżej warzyw i owoców. Układamy, kto ma.
U góry. Ale to długie to jest.
To warzywa i owoce.
Proszę.
Nabiał. Dalej pojawia się nabiał N P dwa
Szklanki mleka, które można też zastąpić innymi pro, innym produktem mlecznym, takim jak jogurt, naturalne kefiry.
Dobrze, szukamy. Kto ma mleko, kefir, jogurty, sery. Układamy, dobrze?
O, ja mam teraz
Ja, ja mam takie.
No, następna warstwa piramidy. Układamy. Kto ma takie produkty?
A to powinno być już tutaj. Mi zostało tylko mięso. Awelina też?
Nie, nie, bo to jest nabiał, nabiał, czyli wszystko, co jest z mleka produkowane, robione. O, pięknie, jeszcze mamy dzisiaj kefir, dołożymy, świetnie. I następna warstwa, Maksymilian, przeczytaj, co będzie w następnej warstwie. Weź karteczkę.
Mięso. Dwa najwyższe szczeble to produkty, w których często nadużywamy mięsa. Warto, aby zamiast czerwonego mięsa, które powinniśmy jeść sporadycznie, pojawiały się w diecie nasiona roślin strączkowych, ryby, jaja, chude mięso. Ma to znaczenie szczególnie w unikaniu spożycia dużej ilości nasyconych, nasyconych kwasów tłuszczowych.
Świetnie. Kto ma jakieś mięso, yy, ryby?
Ja mam wędlina. Ja mam mięcho.
Ja mam.
Układamy przy tej warstwie.
To też jest mięso. Kabanos. Kabanos. Kabanos, ja lubię kabanos.
Ja?
Ja też.
Dużo mięsa, dużo mięsa.
Dużo mięcha, dużo mięcha.
No, ale czytaliśmy, że tego mięsa wcale nie tak dużo, tak?
To nie wyjdzie jak piramida.
<clears throat>
Ja dużo.
Ona ma w końcu kamery. To nie wyjdzie jak piramida.
Dobrze.
Co to jest?
No właśnie, nie wyjdzie jak piramida, czyli tego mięsa powinno być troszkę mniej.
Tylko nie moja, tylko nie mój własny.
Dobrze. I kolejna warstwa, kto przeczyta?
To jest ta Ja. Ja.
Przeczytaj, Oskar, następna warstwa, jaka to będzie?
Oskar już czytał.
Siadamy na swoje miejsca.
Tłuszcze. Najwyżej znajdziemy tłuszcze. Warto zwrócić uwagę na to, jakie tłuszcze wybieramy. Raczej odradza się spożywanie dużej ilości tłuszczów zwierzęcych. Warto zastępować je tłuszczami roślinnymi, na przykład olej ży- rzepakowy, oliwka z, oliwa z oliwek.
Super, no to szukamy. Kto ma jakieś tłuszcze? Na samym, na samej górze piramidy dołożymy olej i orzechy też tam były, tak?
Ja nie widziałam żadnych kart. Też.
Ja mam orzechy.
O!
Super.
Winiary. Co masz winiary? Nie wiem, leżał tu.
Bardzo dobrze. I mamy pełną piramidę żywieniową, pamiętając, ale pamiętamy o czym? Że najwięcej jemy których produktów?
Warzyw i owoców.
Tak, które są na samym dole piramidy. No to brawo dla wszystkich. Brawo, bijemy.